O miłości ukrzyżowanego Zbawiciela. Ojciec Karl Klemens C S S R. Tom pierwszy. Rozmyślania wstępne. O wielkim pożytku z rozważania gorzkiej męki Pana naszego. Rozmyślanie pierwsze. Rozmyślanie o gorzkiej męce Chrystusa Pana jest nadzwyczaj ważne dla oczyszczenia duszy. jeden. Rozmyślanie gorzkiej męki Pańskiej nagli grzesznika do oczyszczenia się z grzechu. Rozważanie gorzkiej męki Pana naszego Jezusa Chrystusa jest dla wszystkich wiernych bez wyjątku niewyczerpanym źródłem łask najdroższych i jednym z najskuteczniejszych środków do zbawienia wiecznego i do doskonałości chrześcijańskiej niechybnie wiodących. Poczynający znajdzie w nim najdzielniejszą pobudkę do oczyszczenia serca swego z brudu grzechów. Postępujący na drodze cnoty czerpie z niego obfite światła i pociechy, którymi pokrzepiony mężnie znosi trudy duchowego bojowania, a w świętych pragnieniach i trudach swoich nie ustaje. Doskonały w ustawicznym męki pańskiej rozpamiętywaniu zapala się coraz gorętszą miłością najwyższego dobra i tym sposobem dochodzi do coraz bliższego zjednoczenia z Bogiem. Punkt pierwszy. Nie ma w oczach wiary nic straszniejszego nad duszę wyzutą z łaski uświęcającej, to jest nad duszę, która utraciła Boga swego. Samej sobie zostawiona, będzie zapadała się coraz głębiej. Będzie mnożyła grzech za grzechem, aż w końcu może całkiem stracić z oczu drogę, którą by mogła powrócić do Boga, Zbawiciela swego. Lecz jeśli zdołasz ją skłonić do tego, by myślą uważną zwróciła się do gorzkiej męki Chrystusowej, tym samym zacznie się jej uzdrowienie. Synowie izraelscy na pustyni od jadowitych wężów pokąsani nie inaczej mogli być ocaleni od śmierci i z ran swych uleczeni, jak tylko patrząc na węża miedzianego, którego Mojżesz z rozkazu Boga na drzewie jako znak wywyższył. Wąż ten miedziany był głębokim symbolem Bożego Zbawiciela, który po to dał się wywyższyć i umarł na krzyżu, aby wszystkich pociągnąć do siebie i uzdrowić.
Jak sam mówił, jako Mojżesz podwyższył węża na puszczy, tak potrzeba, aby podwyższon był Syn Człowieczy, aby wszelki, który weń wierzy, nie zginął, ale miał żywot wieczny. Jeśli więc, mówi Hadrian papież, zostałeś ukąszony przez węża piekielnego i jadem grzechu zarażony, wpatruj się w Jezusa na krzyżu oczyma wiary, skruchy i miłości, a znajdziesz uzdrowienie. Bo któreż serce ludzkie, jakkolwiek byłoby skażone, może pozostać zimne i niewzruszone na widok niezmierzonych boleści Zbawiciela i patrząc na Niego w grzechu trwać? Punkt drugi. Pragniesz więc oczyszczenia z grzechów i prawdziwego żalu i skruszenia serca. Szukaj tych skarbów na tych miejscach świętych, gdzie Jezus, najłaskawszy Zbawiciel Twój, za Ciebie się modlił, wzdychał, płakał i cierpiał i krew swą najświętszą przelał. Tam poznasz, jak strasznym złem jest grzech. Tam najgłębsze obrzydzenie grzechu duszę Twoją przeniknie. Idź w duchu krok w krok za cierpiącym Zbawicielem, począwszy od zdrady Judasza, aż do ostatniego westchnienia na krzyżu. Rozważaj sercem pobożnym i miłością tchnącym, jaką trwogę śmiertelną, jakie zelżywości, jakie niewypowiedziane na ciele boleści Zbawiciel, umierając, wycierpiał, aby zgładzić grzech, a dojdziesz łatwo do tego niewątpliwego przekonania, że grzech musi być złem potwornym i nad wszelki wyraz wielkim. Bo i jakżebyś o tym mógł wątpić, kiedy widzisz, jakiego to niezmierzonego zadośćuczynienia majestat Boży za grzechy wymaga? Na to, aby stworzył człowieka w świętości i sprawiedliwości pierwotnej, dość było Bogu jednego skinienia wszechmogącej woli Jego. Lecz aby człowieka z przepaści grzechu ocalić i szczęśliwość synostwa Bożego mu przywrócić, na to trzeba było, by Jezus Najsłodszy trzydzieści trzy lata żył w ubóstwie, w pracy i poniżeniu, a potem w zelżywości i w mękach umarł na krzyżu. Im uważniej przypatrzysz się wielkości ofiary Jezusowej, tym lepiej poznasz, jak wielka jest wina grzechu. Punkt trzeci. A z tym poznaniem, które umysł Twój oświeci, serce Twoje najżywszy żal przeniknie. Bo któż by mógł kochać się w tym, za co Syn Boży musiał ponieść śmierć krzyżową? Kto na widok Jezusa, krew swoją przelewającego na krzyżu, może jeszcze kochać się w grzechu?
Kto może patrzeć na śmiertelne konanie Jezusa i żałosne Jego opuszczenie na krzyżu, a lekceważyć sobie pokusy do grzechu? Kto może z wiarą prawdziwą wspomnieć na ukrzyżowanego, a potem szukać okazji do grzechu? Kto może, widząc okropny koniec Judasza, dalej trwać w grzechu i w niebezpieczeństwie zatracenia wiecznego? Zaprawdę, rozważanie gorzkiej męki Zbawiciela i przywiązanie do grzechu są to dwie rzeczy wprost sobie przeciwne. Z własnego doświadczenia przekonasz się o tym, o czym cię święty Bernard upewnia, że nie ma skuteczniejszego sposobu na uleczenie ran sumienia nad pilne przypatrywanie się ranom Chrystusa. Uczucia skruchy, pokory, bojaźni, ufności, wiary i miłości, mocne postanowienie poprawy i cokolwiek jeszcze może być do prawdziwego nawrócenia potrzebne. Wszystko to znajdziesz, a nigdzie lepiej i obficiej nie znajdziesz, jak przy boku cierpiącego, jak u nóg ukrzyżowanego Zbawiciela. Westchnienie serca. O ukrzyżowany mój Zbawicielu, kiedy widzę nadmiar cierpień Twoich, duch mój się trwoży, a serce napełnia się najgorętszą miłością i najżywszą litością dla Ciebie, ale i najgłębszą nienawiścią do grzechu. Tyle Cię więc kosztowało zgładzenie grzechów moich. Ach, gdyby wszystko stworzenie w niebie i na ziemi w niwecz się obróciło, daleko mniejsze byłoby to nieszczęście niż gorzka męka i śmierć Twoja na krzyżu. A przecież Ojciec Twój Niebieski Tobie, własnemu Synowi swojemu, nie przepuścił, żądał tej męki i tej śmierci, abyś obrażonej świętości i sprawiedliwości Jego złożył ofiarę zadośćuczynienia na zgładzenie grzechów. A zatem większym złem, o Jezu, w oczach przedwiecznego Ojca Twego jest grzech, aniżeli śmierć Twoja. Z najgłębszą przeto boleścią serca mego żałuję za wszystkie grzechy życia mego, dlatego, że były przyczyną tak srogiej męki i tak okrutnej śmierci Twojej. Żałuję za nie dlatego, że za miłość Twoją taką Ci niewdzięcznością odpłaciłem, żem Ciebie, dobro najwyższe i najwyższej miłości godne, tak ciężko obraził. Mocno postanawiam już Cię więcej nie obrażać. Wolę raczej umrzeć, niż Ciebie, najsłodszy Zbawicielu mój, na nowo grzechem zasmucić. Przez nieskończone zasługi Twoje użycz mi tej łaski, bym Ciebie miłował i wiernym Ci pozostał aż do śmierci. O Maryjo, wyjednaj mi tę łaskę.
Dwa. Rozmyślanie gorzkiej męki pańskiej nagli grzesznika do oczyszczenia się ze skłonności do grzechu. Lecz i w duszy, przez sakrament pokuty z grzechów oczyszczonej, pozostają jeszcze silne skłonności do grzechu. Trzeba te skłonności wykorzenić. Zbawienna skuteczność sakramentu pokuty, jak balsam cudowny, goi rany duszy, ale ich nie zabliźnia, za czym łatwo rany te mogą się na nowo otworzyć. Zawsze więc i po zagojeniu ran Twoich potrzebna Ci jest pomoc Bożego Lekarza. I zawsze potrzebna Ci będzie, bo póki żyjesz, będziesz zawsze ubogim i słabym stworzeniem. Punkt pierwszy. Jeśli chcesz więc odzyskać pełne zdrowie i wszelkie złe skłonności, o ile to możliwe w tym życiu śmiertelnym, w sobie wytępić, uciekaj się do rozważania gorzkiej męki pańskiej i pilnie w nim przebywaj. Pamięć na żywot i mękę Chrystusa Pana, mówi Blozjusz, jest rzeczą w najwyższym stopniu pożyteczną i potrzebną. Wytępia bowiem złe pożądliwości i wszelkie niepożądane skłonności. W niej przedziwna ucieczka od pokus, pewne schronienie w niebezpieczeństwach, słodkie pokrzepienie w ucisku i trwodze, błogi spoczynek w utrudzeniu, a w roztargnieniu łatwe skupienie. Gdy grzesznik nawrócony, który niedługo trwa w łasce Bożej, wkrótce po nawróceniu wraca do dawnych grzechów, przyczyną jego powtórnego upadku najczęściej bywa to, że nie dość stanowczo odwrócił myśli swoje od tego, co go przedtem nęciło do grzechu. Skutkiem tego za myślą rychło budzą się na nowo skłonności, na nowo go ciągną do tych miejsc czy do tych rzeczy, które mu już były powodem do grzechu. Lecz jeśli myśli swoje wyżej skieruje, nawrócenie jego będzie prawie niezawodne. Z początku może rozważanie gorzkiej męki Zbawiciela nie wywrze na nim tak głębokiego wrażenia, jakiego doznają serca lepiej przygotowane. Powoli jednak coraz lepszego stąd skutku będzie doznawał. Bo i cóż się to czyni przy rozważaniu męki pańskiej? Rozważający czyni akty wiary, podziwu, litości, zawstydzenia siebie samego. To znowu akty ufności, dziękczynienia, bojaźni Bożej, świętych pragnień. To jeszcze akty skruchy i nienawiści grzechu, a wciąż przy tym prosi i błaga o łaskę i zmiłowanie. Czy to rzecz podobna, by to wszystko pozostało bez skutku?
Czy podobna przypuścić, by takie święte i Bogu miłe pragnienia nie pokonały w końcu i nie stłumiły żądz i skłonności złych? Tak się stanie, bez wątpienia, bo Pan wesprze te pobożne wysiłki drogocenną łaską swoją. Punkt drugi. Rzecz niezawodna, że grzech wyrządza Bogu niewymowną zniewagę, ale i to pewne, że kto wdzięcznym sercem rozważa i czci gorzką mękę jednorodzonego Syna Jego, ten czyni rzecz niezmiernie miłą Bogu i wielką mu chwałę oddaje. Jak więc Pan Bóg grzesznikowi dla złości grzechu jego natychmiast łaskę swoją odbiera, tak znowu łaskawie do niego się skłania i gotów jest przywrócić mu łaskę swoją, skoro tenże do męki Chrystusowej, pobożnie ją rozważając, się ucieknie. Sam Pan Jezus objawił to świętej Anieli z Foligno. Ktokolwiek pragnie znaleźć łaskę, czy w smutku, czy w weselu, niechaj z krzyża mego oczu nie spuszcza. Kto szczerze oddaje się rozważaniu męki mojej i śmierci, ten jest prawdziwie dzieckiem moim, inni są tylko z imienia. Punkt trzeci. Ta święta otrzymała jeszcze inne objawienie, pełne pociechy dla wszystkich, którzy o męce pańskiej pobożnie rozmyślają. Błogosławieni bądźcie od Ojca mojego, tak mówi do nich Pan Jezus w tym objawieniu, którzy litujecie się nad męką moją i dzielicie ze mną utrapienia moje i drogą moją chodzicie. Przez to bowiem staliście się godni obmywać szaty wasze we krwi barankowej. Błogosławieni bądźcie wy wszyscy, którzy macie litość nad niewypowiedzianymi boleściami moimi i nad śmiercią moją, którą za was poniosłem, by was ocalić od katuszy wiecznych i za was uczynić zadość i cenę odkupienia waszego uiścić. Iż zostaliście znalezieni, godni dzielić ze mną ubóstwo, poniżenie i cierpienia. Bądźcie błogosławieni, którzy wiernie w pamięci chowacie mękę moją, ten cud wszech wieków największy, zbawienie i żywot upadłego rodzaju ludzkiego i jedyne schronienie grzeszników. Albowiem będziecie mieli uczestnictwo w zmartwychwstaniu moim i w królestwie moim i w chwale mojej, która męką moją sobie i wam wykupiłem, i będziecie na wieki współdziedzicami moimi.
Bądźcie błogosławieni od Ojca i od Ducha Świętego. Bądźcie błogosławieni tym błogosławieństwem, które ja sam oznajmię w dzień sądu, iż wy nie odrzuciliście mnie, jak to uczynili prześladowcy moi, gdym przyszedł do nich jako do własności mojej, aleście mi w sercach swoich dali schronienie, iż widząc mnie głodnego i spragnionego, gwoźdźmi przebitego, konającego i umierającego na krzyżu, chcieliście być pocieszycielami i towarzyszami moimi, a tak prawdziwie miłosierdzie nade mną okazaliście. Za to w ten dzień postrachu i grozy usłyszycie te słowa pociechy. Pójdźcie, błogosławieni Ojca mojego, osiągnijcie królestwo zgotowane wam od założenia świata. Prawo do niego nabyliście sobie niezaprzeczone, albowiem łaknąłem, a nakarmiliście mię. Nakarmiliście mnie chlebem współczucia. Są to doprawdy obietnice pociechy pełne i bardzo skuteczne, by cię pobudzić do rozważania gorzkiej męki pańskiej. Z początku może ta święta sprawa będzie ci nieco trudną, ale co znaczą wszelkie trudności w porównaniu z tymi łaskami, które Pan za to zgotuje? Westchnienie serca. O Jezu, jakkolwiek mocno postanowiłem z pomocą łaski Twojej nigdy już Cię nie obrazić, bardzo jednak się boję wielkiej ułomności mojej. Prawie codziennie doświadczam, jak silnie jeszcze żyją namiętności i złe skłonności moje i jakie z nich groźne pokusy wciąż we mnie powstają. Czy zdołam w tej walce wytrzymać? Drżę na samo to pytanie. Lecz gdy wspomnę na gorzką mękę Twoją, w Twoich zasługach nieskończonych całą ufność moją pokładając, wszystkiego dobrego się spodziewam. Niechże odtąd rozmyślanie gorzkiej męki i śmierci Twojej będzie mi świętym obowiązkiem wdzięczności i obfitym źródłem umocnienia na duchu. Spodziewam się przez to z pomocą łaski Twojej wyzwolić serce z tyranii złych namiętności. Pobłogosław, Panie, to dobre postanowienie moje. I Ty, Maryjo, Matko najmilsza, błogosław mi.